Dzień dobry, Fangolu, słuchajcie, jest trzydziesty pierwszy Fangolu. Cześć, z tej strony Arvind, jest trzydziestego pierwszego sierpnia, za chwileczkę koniec miesiąca, dosłownie za kilka godzin. Chciałem Was zaprosić do pierwszego wyzwania na moim YouTube'owym kanale, a mianowicie do wyzwania pod nazwą sto pompek w dzień. Wyzwanie polega na tym, że przez cały wrzesień codziennie robicie sto pompek e, rozbitych na cały dzień. To znaczy rano możecie po powstaniu zrobić dziesięć, potem w południe kolejne dwadzieścia, trzydzieści i tak przez cały dzień, aż dobijacie do stówy. Na początek potrwa Wam to, tak jak mówię, cały dzień, potem będziecie próbowali już to wbić w trzech, czterech seriach, a z czasem, kto wie, może ktoś z Was zrobi całość za jednym zamachem. Całe wyzwanie jednak nie polega na tym, żeby robić sto pompek, bo to nie zupełnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby a, stworzyć w Was nawyk treningu siłowego, treningu, który wymaga od Was wysiłku, bólu i takiego, takiej walki, bo to będzie walka na pewnym etapie. Druga rzecz, robicie to w zakresie własnego domu, robicie to tylko dla siebie, nikt tego nie zobaczy, nikt tego nie usłyszy, to jest tylko i wyłącznie dla Was. Jeżeli chcecie porozmawiać z kimś innym, to lepiej, żebyście go do tego zaprosili, bo was nie zrozumie, uwierzcie mi. Trzecia sprawa. Chcę, żebyście w pewnym momencie poczuli, że wam tego brak. Na bank przyjdzie taki dzień, gdzie nie będziecie mieli na to czasu i w pewnym momencie poczujecie, że o, ale mam ochotę, ale mam ochotę, mam taką siłę, chęć. I wtedy, wtedy zacznie się rodzić w was taki głód treningowy, taki głód, który ja mam od wielu, wielu lat. I też fakt, że ja do tego nawiązuję i namawiam was do tego wyzwania, głównie dlatego, że pompki są dla mnie osobiście w życiu moim sportowym, takim treningowym, cholernie ważne. To dzięki nim potrafię dzisiaj robić bardzo wiele rzeczy, których moi koledzy nadal nie potrafią. A trenują więcej ode mnie. Po prostu pompki pracują na całym ciele. Pracujecie na klatce, pracujecie na plecach, pracujecie w utrzymaniu koru, żeby całe ciało było płasko. Pracujecie w tricepsie, a triceps to jest tak naprawdę większość waszego rękawa, więc też jeśli chodzi o rozbudowę taką wizualną mięśni, to to jest idealne ćwiczenie. Teraz kilka zasad. Pierwsza sprawa, jak wspomniałem, robicie to tylko dla siebie, dlatego jeżeli nie możecie zrobić stu pompek, to nic. To nawet lepiej, bo będziecie mogli za jakiś czas je zrobić i będziecie się czuli wtedy niesamowicie dobrze. Ważniejsza niż ta ilość, to jest, to jest takie umowne bardzo, ważniejsza niż ta ilość, żebyście robili za każdym razem te pompki poprawnie. Dlatego A, idziemy od dołu do góry, to znaczy ciągniemy cały zakres ruchu, dotykacie ziemi albo kładziecie pod sobą piłeczkę czy e, pączek skarpetek, żebyście go dotykali ciałem, nosem czy czymkolwiek innym. I też idziecie na górę, na samą górę, tak do wyprostu rąk. I tu jest ważne, pracujecie przy tym łopatkami. Łopatki, kiedy schodzicie na dół, łączą się ze sobą, kiedy jesteście na górze, rozchodzą się. Jeżeli popełnicie błąd w postaci tego, że już na początku je zepniecie razem i będziecie się tak poruszać góra-dół, to najzwyczajniej w świecie nie wykorzystacie mocy, która drzemie w waszych plecach.
Także poprawiamy łopatki. No i trzecia bardzo ważna rzecz to jest oczywiście miednica. Miednicę wciągamy. U mnie może to wyglądać tak, jakbym wypychał troszeczkę tyłek biodra, ale to tylko tak wygląda, bo mam po prostu duży tyłek. Wy starajcie się o to, żeby ta miednica była zawsze wciągnięta, ciągnięta do siebie, tak jakbyście próbowali ją do pępka trochę pociągnąć. I to Wam powinno wystarczyć. To nie jest film instruktażowy, jak robić pompki, to jest film o tym, że we wrześniu wszyscy robimy sto pompek dziennie. Jeżeli bierzecie udział, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, żeby być na bieżąco z przyszłości, przyszłymi wyzwaniami. Dajcie komentarz o tym, jakie są Wasze aktualne cele, plany treningowe, co chcecie osiągnąć. Ja będę wiedział wtedy, co nagrywać w następnych filmach. I tak jak mówię, to jest coś dla Was, ale jeżeli chcecie z kimś o tym pogadać, to lepiej go w to wciągnijcie, więc udostępnijcie ten film dalej, niech inni też biorą udział, a wtedy będzie znacznie, znacznie raźniej. Trzymajcie się, dzięki i cześć!